Witam wszystkich w trochę innej scenerii niż zwykle, w siódmym już odcinku z serii Historia Starożytnego Egiptu. Cieszę się, że wyraziliście szerokie zainteresowanie tą serią i między innymi dlatego ją kontynuuję. Drugim powodem jest to, że chciałbym przedstawić wam całą historię Egiptu wraz z kolejnymi, lepiej poznanymi dynastiami, bowiem im dalej w las, tym więcej drzew i historia staje się coraz lepiej poznana i coraz bardziej ciekawa. Myślę o podziale tego cyklu na sezony. Na przykład pierwszy sezon zawierałby w sobie dziesięć odcinków, a jedenasty odcinek byłby pierwszym odcinkiem sezonu drugiego. Dlaczego taki podział? Po prostu potrzebuję więcej czasu między odcinkami serii, które pojawiają się stosunkowo często, bo w zasadzie co dwa tygodnie tak średnio pojawia się odcinek o Egipcie, czasem co tydzień, ale potrzebuję jakichś większych interwałów, żeby zmienić szatę graficzną, żeby dodać nowe mapy, także jest co robić, a czasu nie jest zbyt wiele, więc po prostu taki podział wydaje mi się, że byłby naturalny i spoko. Na pewno przerwy między sezonami nie byłyby tak wielkie jak na portalach streamingowych, znanych portalach streamingowych, dużych portalach serialowych. Także myślę, że, że to byłoby spoko rozwiązanie, jednak na razie nie podjąłem jeszcze decyzji w tej sprawie. Także skupmy się na opowieści. A bohaterem dzisiejszej będzie dwóch faraonów, niejaki Userkaf i Sahure, czyli dwóch wielkich przedstawicieli nowej, piątej dynastii starożytnego Egiptu. Nim zaczniemy, upewnij się, że subskrybujesz kanał, bowiem film ogląda się dużo przyjemniej, jeżeli subskrybuje się kanał autora. Polub także ten film łapką, żeby ten odcinek i cała seria mogły dotrzeć do szerszej ilości odbiorców. Jeżeli nie widziałeś poprzednich odcinków z tej serii, zacznij od nich. Dowiesz się, jak powstała cywilizacja egipska oraz przeprowadzę Cię przez kolejne pierwsze dynastie tej starożytnej cywilizacji. Aha, i jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Podjąłem decyzję o realizacji filmu o mitologii egipskiej. Wyraziliście ochotę powstania takiej produkcji w komentarzach pod ostatnim filmem, więc wychodzę wam naprzeciw i po prostu taki materiał przygotuję. Jednak trzeba będzie na niego chwilę poczekać. Jak sami wiecie, kolejka premier jest długa i cały czas się wydłuża. Tymczasem przenieśmy się na tereny starożytnego Egiptu, aby poznać losy pierwszych władców piątej dynastii.
Piąta dynastia to rządy dziewięciu władców, z których imiona części odcisnęły swój wyraźny i trwały ślad w historii Egiptu. Niezależnie od przyjętej chronologii, królowie władać mieli przez około sto pięćdziesiąt lat. Tylko Maneton wskazywał na okres rządów o sto lat dłuższy, jednak wydaje się być to dużym przegięciem. Na potrzeby tego materiału przyjmijmy jedną z najczęściej wyszczególnianych chronologii, sytuującą piątą dynastię w latach dwa tysiące pięćset cztery do dwa tysiące trzysta czterdzieści siedem przed naszą erą. Jako założyciela piątej dynastii uznaje się niejakiego Userkafa. Ten tajemniczy Egipcjanin pochodził prawdopodobnie z Elefantyny, z południa kraju. Jest to ciekawe, bowiem powszechnie uważa się, że nowy król był synem Mykerinosa, faraona czwartej dynastii oraz bratem Szepseskafa, kolejnego po Mykerinosie władcy czwartej dynastii. Jego ojciec nie pochodził z Elefantyny, prawdopodobnie mógł odbyć jednak jakąś pielgrzymkę do tego miasta. Także matka króla mogła wywodzić się z południa kraju. Nie wiadomo zatem dokładnie, skąd pochodzą związki Userkafa z tym miastem, ale wszystko wskazuje na to, że takie występowały. Istnieją też głosy mówiące, że Userkaf przed wstąpieniem na tron był jednym z arcykapłanów boga Re. Ma to sens i składa się w logiczną całość, bowiem wakat na stanowisku króla stworzył idealne warunki dla obsadzenia na tronie przedstawiciela zarówno rodziny królewskiej, jak i reprezentanta silnie wzrastającego kultu boga Re. Userkaf jako arcykapłan z królewską krwią wydaje się być idealnym kandydatem na króla. Możliwe, że przy tej elekcji swoją rolę odegrali kapłani boga słońca z ośrodka Heliopolis. Zauważcie jednak, że mimo wielkiej miłości do boga Re i potencjalnej arcykapłańskości, w imieniu Userkafa próżno szukać imienia boga słońca. Wynikało to prawdopodobnie z jakiegoś kryzysu wiary, możliwe, że z inspiracji buntowniczym stosunkiem swego brata Szepseskafa. Jednak mimo, że Userkaf nie przyjął imienia Boga Słońca do swej tytulatury królewskiej, ostatecznie dowodów na oddanie króla wobec boga Re jest wystarczająco wiele. Odpowiadając na pytanie jednego z Was, Heliopolis to nazwa grecka, w starożytnym Egipcie ośrodek ten nazywał się Junu. I to z Junu wywodziła się grupa kapłanów, którzy doprowadzili do postawienia na najwyższym stopniu piedestału w panteonie egipskim boga Re. W wyniku tej zmiany znacznie osłabła pozycja faraona jako boga, nie stał on już, jak za czasów wcześniejszych dynastii, na najwyższym stopniu boskości, a stał się, w cudzysłowie, tylko synem boga Re.
Co do kapłanów z Heliopolis czy też Junu, warto dodać, skąd wzięła się ich wielkość oraz autorytet. W starożytności wierzono, że byli oni strażnikami tajemnej wiedzy. Przypisywano im posiadanie ksiąg i papirusów spisanych przez boga Tota, który był wynalazcą świętych znaków hieroglificznych oraz geometrii. Bóg przekazać miał tę wiedzę kapłanom, a ci strzegli jej w sekrecie. Osobiście widzę tutaj analogię do obecnych wierzeń niektórych ludzi, że w archiwach pewnego miasta, a w zasadzie miasta państwa, spoczywają spisane tajemnice ludzkości i ślady zafałszowanej historii. Nie zagłębiając się jednak w ten temat, wróćmy do Userkafa. Wiemy co nieco o przygodach władcy na arenie międzynarodowej. Userkaf zarządzić miał ekspedycję wojskową do Nubii, która zakończyła się sukcesem i podbiciem tamtejszych terenów. Nie jest jasne, czy rozszerzył on władztwo nad południem do terenów za drugą kataraktą, czy po prostu potwierdził i odświeżył zależność Nubii od Egiptu, która utrzymywała się od czwartej dynastii, a zaczęła się jeszcze wcześniej. Jednak do złupienia Nubii doszło. Władca otrzymać miał ponadto daninę od regionu, który był albo pustynią wschodnią, albo Kanaan, w postaci siły roboczej, jednego wodza i siedemdziesięciu cudzoziemskich kobiet oraz trzystu trzech, w cudzysłowie, spacyfikowanych buntowników, przeznaczonych do pracy przy wznoszeniu piramidy Userkafa. Mogli to być jeńcy z jakiejś ekspedycji wojskowej na wschód od Egiptu, albo, co ciekawe, buntownicy wygnani z Egiptu przed drugim rokiem panowania króla. Banici po odbyciu kary mieli być już gotowi do reintegracji ze społeczeństwem egipskim. Takie tezy wynikają z poglądu, że podczas niepokojów, buntów i walk rozgrywanych podczas zmiany dynastii, część buntowników, prawdopodobnie wywodzących się ze znaczących rodzin, została ukarana tymczasową banicją. Niektóre płaskorzeźby ze świątyni grobowej Userkafa przedstawiają także udane przedsięwzięcie militarne przeciwko azjatyckim Beduinom, a Userkaf jest na nich ukazany jako władca bijący wrogów. Motyw nie dziwi, bowiem należy do charakterystycznych egipskich wzorów i przewija się już od czasów legendarnego Narmera. Pamiętacie jeszcze dynastię zerową i dynastię pierwszą? Jeśli nie, wróćcie do pierwszego odcinka serii. Na płaskorzeźbach powiązanych z Userkafem zauważalny jest także motyw ekspedycji morskich.
A te zasługują na osobne omówienie. Za panowania założyciela piątej dynastii mogło dojść do narodzin bezpośredniego handlu między Egiptem a jego pośrednimi sąsiadami z północy, a konkretnie z basenem Morza Egejskiego, o czym świadczy seria płaskorzeźb z jego świątyni grobowej, przedstawiająca statki biorące udział w czymś, co mogło być wspomnianą ekspedycją morską. Kolejnym dowodem na takie kontakty jest kamienne naczynie noszące nazwę jego Świątyni Słońca, które zostało odkryte na greckiej wyspie Kitira. Waza ta jest najwcześniejszym dowodem na kontakty handlowe między Egiptem a światem Morza Egejskiego. Znaleziska w Anatolii, pochodzące z czasów panowania Menkauhora i Dżetkare, pokazują, że kontakty te trwały przez całą piątą dynastię. Co do Morza Egejskiego i okolic, jeżeli nie widzieliście jeszcze filmu o starożytnej Krecie i cywilizacji minojskiej, zachęcam do nadrobienia zaległości. Opowiadam tam o początkach cywilizacji na tych terenach, epoce brązu na Wyspach Egejskich i w okolicach oraz o kontaktach Minojczyków między innymi z Egipcjanami. W przyszłości pojawi się także kontynuacja materiałów w postaci filmu o cywilizacji mykeńskiej. A kto wie, może rok dwa tysiące dwudziesty drugi przyciągnie na kanał także serię o antycznej Grecji, czyli losy Sparty, Aten. Dobra, dobra, nie wybiegajmy jednak w przyszłość, wróćmy nad Nil. Do dziś przetrwały najlepsze świadectwa zmian w postrzeganiu władców i ich boskości, mianowicie wznoszone przez nich budowle. Wyjątkowo w stosunku do poprzednich władców Egiptu nie zacznę od omówienia piramidy, bowiem Userkaf zapisał się na stałe w historii Egiptu zupełnie inną konstrukcją. Mam na myśli świątynię poświęconą bogu słońca Re, którą Userkaf wzniósł w miejscu późniejszej nekropolii memfickiej w Abusir. Prace nad konstrukcją rozpoczęły się w piątym lub szóstym roku panowania Userkafa. Stolica Re, bo tak nazwano tę świątynię, była pierwszym tak znaczącym budynkiem poświęconym Bogu innemu niż osoba faraona. Jedynym ewentualnym precedensem dla świątyni Słońca Userkafa mogła być świątynia powiązana z Wielkim Sfinksem w Gizie, którą także prawdopodobnie poświęcono Bogu Słońca, a zatem mogła służyć podobnym celom. O Wielkim Sfinksie opowiedziałem Wam w piątym odcinku tej serii. Centralnym punktem świątyni był wielki ołtarz postawiony na otwartym dziedzińcu. Nad ołtarzem górował wielki obelisk z wizerunkiem słońca do góry.
Gdy o poranku pierwsze promienie słońca spadały na obelisk, jego promienie łączyły się z królem. W taki sposób Bóg kosmiczny i Bóg władca ziemski jednoczyli się we wzajemnej, boskiej harmonii ziemi i nieba. Kompleks świątynny wokół budowli wzniesionej dla Re składał się z kilku części. Na niskim wzgórzu, położonym na skraju pustyni, znajdowała się główna świątynia, do której można było dostać się, idąc groblą ze świątyni w dolinie, położonej bliżej obszaru upraw i Nilu. Świątynie boga Re, zbudowane w okresie piątej dynastii, miały odgrywać dla boga tę samą rolę, jaką piramida odgrywała dla króla. Były to świątynie grobowe boga Słońca, w których mogło nastąpić jego odnowienie i odmłodzenie, niezbędne do utrzymania właściwego porządku świata. Obrzędy odprawiane w świątyni skupiały się więc przede wszystkim na funkcji stwórcy Re, a także jego roli jako ojca króla. Za życia król wyznaczał do zarządzania świątynią swoich najbliższych urzędników, pozwalając im czerpać korzyści z dochodów świątyni, a tym samym zapewniając sobie ich lojalność. Następcom Userkafa spodobał się jego pomysł i przez następne dekady podążali za wyznaczonym przez niego kierunkiem w sakralnym budownictwie, a kolejne świątynie Słońca wznoszono podczas rządów wszystkich kolejnych faraonów piątej dynastii, aż do Menkauhora, z możliwym wyjątkiem w przypadku Szepseskare, którego panowanie mogło być zbyt krótkie, aby taką świątynię zbudować. We wcześniejszych dynastiach, gdy kult władców był bardzo wysoki, piramidy Cheopsa, Chefrena czy Mykerinosa przybierały ogromne rozmiary, równe pozycji ich pomysłodawców. Piąta dynastia i zmiany w religii zaowocowały mniejszymi budowlami grobowymi. W następstwie zmian religijnych Userkaf wzniósł co prawda swoją piramidę w Sakkarze, jednak była ona zdecydowanie mniejsza i wykonana z gorszej jakości materiałów, niż jej poprzedniczki z Gizy. Co ciekawe, podobnie jak u Dżesera, założyciela trzeciej dynastii, w przeciwieństwie do kompleksów piramid w Gizie, kompleks grobowy Userkafa nie został otoczony nekropolią przeznaczoną dla jego wyznawców. Szerszą religijną rolę odgrywaną przez piramidy podczas czwartej dynastii miała teraz spełniać świątynia Słońca, podczas gdy królewski kompleks grobowy miał służyć jedynie osobistym potrzebom pogrzebowym władcy. Wybór Sakkary jako miejsca spoczynku Userkafa jest przejawem powrotu do harmonijnego i altruistycznego pojęcia królestwa, które wydawał się symbolizować wspomniany Dżeser, w przeciwieństwie do tego reprezentowanego przez Chufu, który niemal osobiście ucieleśniał Boga Słońca. Z racji bliskości pomnika Userkafa w stosunku do piramidy Dżesera oraz kilku cech charakterystycznych przejętych od dawnego króla, wydaje się, że Userkaf darzył szczególnym szacunkiem założyciela trzeciej dynastii i możliwe, że wzorował się na jego rządach.
Po około ośmioletnim panowaniu faraon zmarł. Prawdopodobnie spoczął w swojej piramidzie, jednak sarkofagu z królem w momencie odkrycia piramidy już tam nie było. Po bardzo sprawnych rządach założyciela piątej dynastii nastał czas jego następcy, króla Sahure, który pozostawać miał na tronie przez kolejnych trzynaście lat. Panowanie króla jest względnie dobrze poświadczone. Władca prowadził aktywną politykę zagraniczną, co wydaje się być charakterystyczne także dla jego poprzednika, Userkafa. Jego działalność to przede wszystkim poświadczone wyprawy przeciwko Azjatom oraz Libijczykom, z których terenów przywiódł do Egiptu, jak podaje jedna z inskrypcji, uwaga, ponad sto dwadzieścia trzy tysiące sztuk bydła, dwieście dwadzieścia trzy tysiące osłów i ponad dwieście czterdzieści tysięcy owiec. Te liczby robią wrażenie, lecz czy są prawdziwe, to już zostawiam waszej ocenie. Wyobraźmy sobie tylko dziesięć tysięcy sztuk bydła pędzonego do Egiptu. Ogromna liczba i wielkie przedsięwzięcie. A co dopiero w sumie ponad pół miliona sztuk. W każdym razie jakieś zwierzęta w tej czy innej liczbie do Egiptu sprowadzono. Te stały się jednym z obiektów zainteresowania kampanii wojskowych już podczas wcześniejszych dynastii, bowiem dodatkowe pożywienie w kraju żyjącym przede wszystkim z rolnictwa było po prostu potrzebne. Relacje i roszczenia Sahure dotyczące ziem i bogactw otaczających Egipt są zawarte na kilku płaskorzeźbach z jego świątyni grobowej. Ukazują one boga Asza, mówiącego królowi: dam ci wszystko, co jest w tej libijskiej ziemi. Dam ci wszystkich wrogich narodów wszystkie zapasy, które są w obcych krajach. I daję ci wszystkie zachodnie i wschodnie obce ziemie. Z tych inskrypcji możemy wydedukować dwie potencjalne prawdy. Że część Libii pozostawała pod zwierzchnością i władztwem Sahure, lub że ten po prostu najeżdżał od czasu do czasu ziemię na zachód od Egiptu. Wiemy także, że za rządów Sahure rozwinięty na szeroką skalę został handel międzynarodowy. Stanowił on trwalszą podstawę rządów władcy niż jego militarne podboje. Płaskorzeźby z jego kompleksu piramid pokazują powrót ekspedycji morskiej z Libanu z łodziami załadowanymi pniami cedru, czyli charakterystycznego dla Libanu drewna. Inne statki na płaskorzeźbach są załadowane Azjatami, zarówno dorosłymi, jak i dziećmi, którzy byli albo niewolnikami, albo, co bardziej prawdopodobne, kupcami. Mieli oni pozdrawiać króla słowami: Witaj Sahure, Boże żywych, oglądamy twoje piękno.
Ta sama płaskorzeźba wyraźnie sugeruje, że na pokładach statków znajdowali się tłumacze, których zadaniem było ułatwienie handlu z obcymi krajami. Na jednej z płaskorzeźb widoczne jest przedstawienie kilku syryjskich niedźwiedzi brunatnych, prawdopodobnie sprowadzonych z wybrzeża Lewantu w darze dla króla. Sahure utrzymywał także kontakty z oddalonymi od Egiptu Byblos, bowiem wykopaliska w świątyni Balat Gebal pozwoliły odkryć alabastrową misę z wypisanym imieniem faraona. Co ciekawe, świątynia grobowa Sahure przedstawia najwcześniejszą znaną wzmiankę o piratach napadających na deltę Nilu, a którzy prawdopodobnie wywodzili się z wybrzeża Epiru. Rozległe sceny na płaskorzeźbach są wystarczająco szczegółowe, aby ukazać, że w tym czasie budowano specjalistyczne łodzie regatowe dla wojska. Podają również najwcześniejsze opisy konkretnych zastosowań lin na pokładach statków. Dzięki tym pozostałościom egiptolodzy oszacowali wiele danych, między innymi to, że wolna burta śródokręcia dla statków pełnomorskich wynosiła jeden metr, czy fakt, że maszty stosowane w tym czasie były dwunożne, przypominające odwróconą literę Y. Jedna z płaskorzeźb ukazuje również mężczyzn płynących i agresywnie przecinających fale i jest to prawdopodobnie pierwsze ukazanie wyścigu morskiego w sztuce. Niegdyś sugerowano, że Sahure odpowiadał za powstanie floty egipskiej, jednak nie jest to właściwe, bo ta, jak zapewne pamiętacie z poprzednich odcinków, istniała już zdecydowanie wcześniej. Król mógł jednak w ogromnym stopniu przyczynić się do jej znacznego rozwoju i tego, że przybrała bardziej wojskowy charakter. W swoim ostatnim roku Sahure wysłał pierwszą udokumentowaną wyprawę do legendarnej krainy Punt, skąd miała powrócić ze statkami obficie wyładowanymi łupem. Ekspedycja ta została odnotowana na kamieniu z Palermo. W swoim ostatnim roku panowania Sahure wysłał kolejną wyprawę za granicę. Tym razem po surowce wydobywane w kopalniach miedzi i turkusu w Wadi Madżaret i Wadi Karit na półwyspie Synaj. Ta ekspedycja, również zawarta na kamieniu z Palermo, powróciła do Egiptu z ponad sześcioma tysiącami jednostek turkusu, a pozostawiła na Synaju dwie płaskorzeźby, z których jedna ukazuje Sahurę w tradycyjnym akcie pokonywania wrogów z podpisem Wielki Bóg bije Azjatów wszystkich krajów. Równolegle z tymi działaniami przez cały okres panowania Sahure eksploatowano kamieniołomy diorytu w pobliżu Abu Simbel, czyli daleko na południu kraju. Działalność gospodarcza i międzynarodowa króla stały więc na niezwykle wysokim poziomie.
Sahure zapisał się w historii jako władca niezwykle religijny. W pierwszym roku swojego panowania król udał się do twierdzy w Elefantynie, gdzie prawdopodobnie otrzymał przysięgę wierności od wodzów nubijskich w ceremonialnym akcie związanym z rozpoczęciem jego panowania. Podczas piątego roku rządów Sahure kamień z Palermo wspomina o stworzeniu boskiej barki, prawdopodobnie w Heliopolis, oraz o fakcie wyznaczenia dwustu kapłanów i dokładnej ilości dziennych ofiar w postaci chleba oraz piwa dla boga Re, Hathor, Nekhbet i Wadżet. Odnotowano również dary ziemi dla świątyń. Sahure jest najwcześniejszym znanym królem, który użył egipskiego tytułu Pana robienia skutecznych rzeczy, co wskazuje, że osobiście wykonywał fizyczne czynności kultowe, aby zapewnić istnienie i trwałość Maat, egipskiej koncepcji porządku i sprawiedliwości. Za rządów Sahure poświadczono także ceremonię poganiania cieląt. Jest to istotne w kontekście postępującego już powoli kultu Ozyrysa, który wzrastał przez całą piątą dynastię, ponieważ ta ceremonia stała się później integralną częścią mitu Ozyrysa. Sahure zreorganizował także kult swojej matki, Neferhetepes drugiej, której kompleks grobowy zbudował w Sakarze Userkaf. Dodał do jej świątyni portyk wejściowy z czterema kolumnami, tak aby wejście nie było już zwrócone w stronę piramidy Userkafa. Ciekawe. Sahure zbudował lub zaczął budować świątynię poświęconą bogu słońca Re, drugą taką świątynię piątej dynastii po tej Userkafa. Kamień z Palermo mówi nam, że nazywała się Seketre, co oznacza pole Re, jednak nie wiemy wiele o tej konstrukcji. Możliwe, że władca jej nie ukończył. Wiemy jednak, że dołożył swoje cegły do omówionej wcześniej świątyni słońca Userkafa, która nie została ukończona za życia jego ojca. Jej budowa była kontynuowana przez Sahure oraz kolejnych władców piątej dynastii. Król zbudował własną piramidę w Abusir, rezygnując z pochówku w królewskiej nekropolii w Gizie czy w Sakarze, co prawdopodobnie było inspirowane chęcią zbliżenia się do świątyni boga słońca Re. Piramida władcy była mniejsza i prostsza niż wszystkie piramidy zbudowane przez jego poprzedników. Jednak świątynia grobowa tej piramidy została zbudowana w sposób znacznie bardziej zaawansowany w porównaniu do standardowej techniki tamtej epoki. Widoczne na ekranie kolumny w kształcie palmy zostały po raz pierwszy wprowadzone właśnie w tej konstrukcji, w stylu archeologicznym, który stosowano przy budowie późniejszych egipskich piramid.
Ponadto wszystkie ściany całej świątyni grobowej ozdobiono obszernymi płaskorzeźbami przedstawiającymi członków jego rodziny, różne królewskie ceremonie, procesje pogrzebowe czy sceny związane z flotą egipską i jej wyprawami. Reliefy te były w większości wykonane z czerwonego granitu, a na wiele z nich nałożono cienkie płyty miedziane. Konstrukcja piramidy miała zaledwie czterdzieści siedem metrów wysokości i była rozłożona na podstawie, której bok miał długość około siedemdziesięciu ośmiu metrów. Wykonano ją z bloków wapiennych na sześciu kondygnacjach, a bloki uszczelniono jedynie gruzem i zaprawą. Co ciekawe, kolejne pokolenia artystów i rzemieślników próbowały naśladować płaskorzeźby oraz grobowiec Sahure, wykorzystując je jako szablony dla sztuki oraz nagrobków późniejszych królów i królowych okresu Starego Państwa. Niektóre z jego elementów architektonicznych, takie jak wspomniane palmowe kolumny, pozostały w kulturze materialnej na długo, stając się znakiem rozpoznawczym egipskiej architektury. Warto wspomnieć o ciekawych i wyjątkowych podaniach o dworze królewskim Sahure, bowiem wcześniejsi władcy i ich świta nie są tak dobrze poświadczeni. Nianksekhmet, główny lekarz Sahure i pierwszy znany rynolog w historii, donosi na jednej ze swoich inskrypcji, że poprosił króla o wykonanie fałszywych drzwi do jego grobowca, na co król się zgodził, życząc chirurgowi długiego życia. Wiemy także o istnieniu Hufuanki, nadzorcy pałacu i królewskiego śpiewaka. Inni urzędnicy to na przykład Hetepka, który był opiekunem diademu i nadzorcą fryzjerów króla. Pechenewki pełnił funkcję kapłana kultu Userkafa za panowania Sahure, a Persen był kapłanem świątyni i kultu pogrzebowego matki Sahure, Neferhetepes drugiej. Znamy imiona dwóch wezyrów Sahure, a byli nimi Sekemkare, książę królewski, syn Chefrena, wezyr pod rządami Userkafa i Sahure oraz Werbauba. Sahure kontynuował politykę Userkafa polegającą na powoływaniu na ważne urzędy osób niezwiązanych z królewską linią. Najlepszym przykładem jest urząd wezyra, który od połowy czwartej dynastii aż do początku piątej dynastii sprawowali wyłącznie książęta krwi królewskiej z tytułem syna królewskiego. Pod koniec tego okresu książęta byli stopniowo wyłączani z najwyższych urzędów, a zmiana ta była skorelowana ze zmianami w charakterze królestwa.
Proces zainicjowany prawdopodobnie przez Menkaure z powodu sporów dynastycznych wydaje się być zakończony w czasach Sahure, ponieważ od tego czasu żaden książę królewski nie został awansowany na wezyra. Tym, którzy byli już na stanowisku, pozwolono zachować status, ale kolejni wezyrowie nie pochodzili już z rodziny królewskiej. Wydaje się, że zmiany te odnosiły się do całej administracji państwa. Mimo stosunkowo krótkiego panowania, lata na tronie Sahure należały do niezwykle aktywnych, a on sam zapisał się w historii jako król postępowy i dobry administrator. Przeprowadził z sukcesami kilka kampanii militarnych, prowadził handel na szeroką skalę z cywilizacjami z różnych kierunków świata, drogą zarówno lądową, jak i morską, a za jego rządów zauważalny jest wzrost znaczenia żeglugi. Ponadto wzniesione w kraju budowle z charakterystycznymi sobie cechami, omówionymi wcześniej, pokazują, że władca doskonale wiedział, co robi. W tym miejscu warto przypomnieć, że choć omówieni w tym materiale władcy wypadają na tle swoich poprzedników z czwartych dynastii, jeśli chodzi o politykę międzynarodową, bardzo kolorowo i innowacyjnie, to jednak cisza w tym aspekcie odnośnie władców czwartej dynastii wynika przede wszystkim z braku podań w tym temacie, a nie z racji nieprowadzenia aktywnej zewnętrznej polityki. Sam władca, w zależności od okresu i dynastii, w mniejszym lub większym stopniu był obecny w historyczno-religijnym kulcie faraonów przeszłości dla późniejszych dynastii i społeczeństw. Rządy Sahure dobiegły końca, ale końca nie dobiegła piąta dynastia. Rządy kolejnych władców poznacie w następnym odcinku z tej serii, a prawdopodobnie w dziewiątym epizodzie zamknę temat Starego Państwa. Jednak nie wybiegajmy w przyszłość, może to się rozbić jeszcze na więcej odcinków, bo jak sami widzicie, przedstawiam historię danych władców w bardzo dokładny i wyczerpujący sposób. Tymczasem w tym materiale to wszystko. Pamiętajcie zostawić łapkę, komentarz oraz suba z dzwonkiem, aby być na bieżąco, aby nie przegapić kolejnych odcinków z serii. Ja dziękuję za uwagę i słyszymy się prawdopodobnie za tydzień, także trzymajcie się i do zobaczenia i usłyszenia.